Siema! A dzisiaj nagrywam z głosem z moją przyjaciółką i będziemy grać w Scary Shawarma Kiosk. Przywitaj się.
Siema!
No dobra. To dołączę do ciebie.
Dobrze.
Nie wnikać na to, ale moja koleżanka się troszkę boi i no.
Maciusiów.
No Maciusiów się boi.
Jak to ja mówię, Mietków.
A ja Maciusiów. Bo Maciusie są takie crazy. No. To jest Marysia.
Tak samo jak ja.
To jest Marysia, moja bestie. No i dołączamy do niej.
Można mnie dodawać.
No. Boże, muszę kichnąć. <laughs> A no, przeszło mi jednak. Dobra. Wchodzimy. Co ja mam tu kliknąć? A dobra. Nie bój się.
Szybko, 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 szybko.
Chodź, chodź tu, chodź tu, chodź tu.
Pipi pato.
Ja nie jestem pitatą.
Patato. No, ale ktoś tutaj jest taki pipi patato.
A gdzie ty jesteś?
No ja jestem tu.
U mnie ludzie są szary, Boże. Sherry, niech będzie szari. Szary są ludzie, szary. Chodź tu, Marysia.
No.
No nie!
Dobra, trudno.
Dobra, dobra. Ale miałyśmy grać sam na sam, on będzie nam psuł.
No dobra. Trudno. Ej, ja się boję tej gry.
Nie bój się, spokojnie, bądź silna. Masz dużo lat.
Dużo
Dobra, idziemy.
Ej, a ten właśnie... <gasps> Dodali takie fajne walentynkowe baloniki.
Uuu,
Jakieś serduszko.
jejuniatka. Superowo. O Boże, czy ten...
O, jak tutaj ładnie.
<gasps> OMG! Kokositka!
O, mamitka
Wow, serduszko! A tu takie różyczki rozsypane.
No, co się tutaj...
Wow!
Co gadają? Jakie mam to włączyć?
No nie wiem, ja skipuję tutorial. Ja włączę kebabsko.
No dobra, bo nie mamy...
Jak go się włącza?
<gasps> Patrz, Laura, jakie są śliczne.
No, ej, no bo mi się kebabsko zacięło, dopiero mi się włączyło.
Mi też.
Ej.
Welcome to your night shift at Shawarma Kiosk.
A dobra, to radio było.
Let's start with the basics.
Czytam, co to jest.
Ja nie.
Step 1.
Ale coś się zacina w tej grze.
Turn on the grill. Customers just love their shawarma hot.
Jakieś dziwne dźwięki. Gdzie to da się wyłączyć?
Nie, bo ja włączałam...
I dopiero mam dołączone do użytkownika, ale to jest dziwne.
No mówię, że ta gra jest creepy.
Świeczuszki?
Jak ja wyglądam?
Tutaj macie mordę Marysi. Nom, nom. Dobra, ta baba jest ok. No co ta baba tam stoi?
No ja nie wiem, u mnie też tak dziwnie stoi.
O Boże, czemu ona tak przyszła?
One shawarma and soda.
Ej, u mnie jest jakaś dziwna.
U mnie też.
Patrz.
Long day?
O co? Ja nie wiem, czy ona jest normalna.
EPH doctor's appointment, then shopping, my feet are killing
Skąd ja mam wiedzieć, czy ona
Bo ta
me.
normalna?
gra się strasznie zacina.
Understand, total 200.
Czy co, to o mnie.
I'll pay by card.
Będę płacić kartą.
Papa.
No, zawsze pierwsza osoba jest chyba git. No to robimy jej kepsa.
No to ty rób kepsa. Ja tam nie sprawdzam na kamerach.
Ok.
Ja się boję. Kurde.
No dobra, rób tego kepsa.
No to...
I feel good.
Że jak ja się przestraszyłam.
Tururururu.
To było creepy.
No a to jej dźwięk w telefonie.
Takie...
Ale to było opóźnione, no bo ona wcześniej sprawdzała tego. No. No dać, dać. A, Brepsi, Pepsi, Brepsi.
No ja tego nie rozumiem. W Ikei jest napisane Rakea, a w Scary Shawarma jest napisane Brepsi. To ja tego nie rozumiem.
No w każdej grze jest inaczej, no bo nie chcą udawać firmy, bo ich, no,
Here you go.
Finally, at least you don't mess around like the others.
Chyba wykasują.
nie reklamują.
No bo chyba Roblox wtedy będzie wycofany.
Nie.
Albo coś takiego.
<laughs> Nie, dostanie bana ktoś albo coś.
No tak, twórcy gry na przykład.
No dobra.
Co taka cisza? Przed burzą.
No i nie wiem. Nikt nie przychodzi do nas.
Ej, w ogóle ten kot moim zdaniem jest anomalią.
Liżę dupę. A ten pan jest dziwny. Bożena!
One shawarma, please.
Czekaj, tylko zapłaci.
Ja się boję tego pana.
Long day.
Dobra. On nie jest straszny, po prostu.
My head hurts.
No to czemu tak buzię otworzył?
I keep feeling pressure on one side.
That's 150.
Marysiu, nie bój się. Dobra, zapłacił.
To mi będzie się śnić po nocach.
Można. <laughs> Bądź silna! Masz dużo lat. Masz na tyle, żeby się nie bać.
I waited long enough.
Długo czekałem.
My head is splitting and you just stand there.
My głowa.
My head.
Ja ma.
Ja ma soul.
O, i wtedy taki Tutaj
Jeju.
Czemu w ogóle ten łoś to jest połączenie 99 nocy w lesie do kepsa?
A nie wiem. <laughs> Ale ten łoś jest dziwaczny.
No, on najpierw tak normalnie przechodzi jak łoś.
Ej, patrz, to się zlagował znowu. Dobry dzień, pani.
One shawarma, have an incense lunch.
Mnie zawód Laura, aż to ty?
Alright, that will be 150.
Tak, umiem rosyjski. No ale nie cały, tylko to umiem. Ona jest normalka? Czy...
Ja bym ja tam nie patrzę.
Daj opsik, bo będzie... Jeśli jesteś super mopsik, to daj opsik, bo będzie klopsik. Dobra, jest git. Rób kebabsko.
Zaraz zobaczymy.
Pomóc ci?
Nie.
Ok.
Weź, bo ten kapitał trochę zasłonił.
A, okej.
No jak ja mam to wziąć? No. Weź.
I dzisiaj miałam problem w Rossmannie w ogóle.
Czemu?
Nie mogłam wydrukować zdjęć, bo na iPhony teraz jest inaczej, czy tam.
Here you go.
No bo dopiero w wakacje drukowałam.
Finally, smells amazing.
No. <laughs> A ja nie wiem, czy to na wszystkich, czy tylko na iPhone'ie. Dobra.
Siema. Siema, mordeczko.
Siema, mordo. Co tam?
Boże, ale ładną masz etykietkę.
Ała, stuknęłaś mnie w łeb.
Sorry. Ej, ale ty masz bardzo ładną etykietkę, a ja?
Ty też. Bardzo ładną etykietkę.
Czemu my się tak obracamy?
A w sumie to nie wiem.
No przecież ja mam to wyłączone.
Ej, a popatrz. <laughs> O, Jezu, jak ja to... Ja się kręcę u Marysi.
Hey, one shawarma and a soda.
O, może. O Jezu, to ten gościu.
Sure, that'll be 200.
Jaki gościu.
Ten.
Ej, u mnie są jakieś inne.
Zakochał się we mnie, zakochał się we mnie.
Just a moment, it'll be ready.
Alright, hey, I know you, Slay Maurice 154.
Dobra.
Playing in the daytime, what, are you scared
Co ty
Normalny jest?
of the dark?
gadasz, gościu?
I can cut your internet any moment, don't believe it, watch.
Ja to zobaczę, czy jest... Ej, on nie jest normalny, bo coś się rozmazuje chyba.
Just kidding.
Co ja miałam w ogóle? Patrz, patrz Marysia. Patrzcie. Boże, teraz co nie ma tego?
Bo on cię nabrał.
Kurde.
U mnie było rozłączenie.
Dobra. Zamykamy mu, bo on jest dziwny jakiś.
All right, I'm watching you.
Dobra.
No.
Bo ja chyba w to nie gram.
Maria, daj spokój dla widzów. Dla widzów, ok?
Przepraszam widzowie, ale mnie to... Nie, że mam bardzo dużo lat, ale po prostu...
Co? Bardzo dużo lat XD.
Dobra, mam dużo lat, ale rozumiecie. Ci mietkowie i ci dziwni klienci mnie...
<laughs> Maciusie. Ja nie mogę.
Te mietki mnie przerażają.
Dobra. Każdy się boi czego innego.
No tak.
A w ogóle to chyba mam dziecinny głos.
Ja też, bo mi przerabia.
W ogóle na tych. Na wideo mam inny głos. Jakiś bardziej dziecinny.
No ja też.
Chyba każdy ma. Dobra, trzeba to otworzyć.
Jakby co, ja mam inny głos, nie wnikać.
Hey, one shawarma, please.
Buu, heja babo.
That's 150.
Jakaś blondi.
O, siema, siema.
Great, thanks, it already smells amazing.
Będziesz anomalią. Dobra, robimy jej kepsa. Dobra. O Boże, ona jest anomalią. Ona mi... I want to cry for me. I want you, wow, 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 wow. I want to cry for me. Jakby tańczyła to wow, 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 wow. Tylko inaczej rękami.
No tak, właśnie tak delikatnie.
Ale ona ma ręce takie jak patyki takie długie, jak no.
No tak, i ich w ogóle nie zgina.
No. A ja to bym już dawno... Mi to by już dawno odpadły ręce.
Myślałam, że...
You just shut the window on me, I'll remember that.
Czy właśnie zamknąłeś okno przede mną? Tak, zamknęłam. Kto to jest?
Jakaś baba.
Powiecie, kto to jest? Kto? To się da nacisnąć. O Boże, na! To się kupuje za 25 robuxów.
Jakby co, jestem mega jestem bogata, więc...
Mega rich.
O, jakaś inna baba już jest.
Serio? A, no bo oni sobie co chwilę kupują, bo no 25 robuxów to jest i pewnie co minutę ktoś kupuje, nawet mniej.
No, na pewno.
O Boże, uśmiechnięty gościu.
Czemu on ma taki dziwny...
Dzień dobry.
Wiecie co, widzowie, ja wychodzę z tej gry.
Zapłacił tylko. Nie, Marysia, nie! Nie możesz. Dla widzów.
Please, widzowie, zrozumcie moje bóle. Ból, ból.
Marysia, spokojnie. To jest tylko gra. Wymyślona przez jakiegoś, no.
Dziwnego gościa, który to stworzył.
Proszę, gościu, czemu mi to...
Ale jest mega popularna, spokojnie. I każdy się tego nie boi.
Dobra, ja się nie...
Chyba każdy.
Tylko ja, zrozumcie to.
Chyba, no.
Zrozumcie. Ja się po prostu tych mietków boję i tych uśmiechów dziwnych.
Maciusiów! Maciusiów, kobietko!
Dobra, Maciusiów.
Maciusiów! No, poszedł se. Nara, panie. Boże, ty masz... Boże, prawie bym spadła. Ty nie masz mózgu w środku, wiesz o tym? Co on tu wszedł? Dzień dobry.
Ja się boję.
Maria, ona już wyszła, no cholerka jasna.
Ja wyszłam z gry, co ty mnie to...
Co ten pan mi zrobił? Co ten gościu mi zrobił? Co ten typ mi zrobił? Co ten typek mi zrobił? Maria, spokojnie. Co tu jest? Jej, Junia, ja się tego boję. Nie, ja się tego nie boję, ale...
Rozumiesz, dlaczego wyszłam.
No rozumiem, ale tam jakieś goście chodzą. Wiecie co, to chyba zaraz koniec na dzisiaj, ale... No dobra, jeszcze chwilę tu pochodzę.
Co tam jest?
Jakieś ludzie na niebie wszędzie są.
Nie. To jest Stranger Things.
No ale nie bałaś się Stranger Things, a gry się boisz. Co ja mam tu robić? Tu jest mega ciemno. Czekaj, może włączę to. O Jezu, tam jest olbrzym. Idziemy do niego. <laughs> Nie, ja się niczego nie boję. Spoko.
Była tam w realu, to bym się po prostu chyba
Chyba byś się popłakała. Czekaj, to ja włączę?
Chcesz?
Nie, proszę. Błagam. Ej, mi nic to nie robi, kurde.
Dobrze, że ja wyszłam z
A tam są stopy. No dobra, myślę, że na tym to się wszystko kończy. I zapraszam do następnego odcinka i oglądajcie wakacje w Japonii.
Polecamy, bo ja tam występuję.
No, z ciotką nową i ojcem, który wrócił po 3 latach.
Tak.
Więc no, to tyle. Bajo, jajo, subujcie kanałek.
Tak, subujcie, polecam.
Nara!